Witam serdecznie Państwa, 4 wrzesień 2025 rok. Proszę Państwa, 2 września zaglądałem do tej rodziny celem zobaczenia, ile tych pszczół mi wyszło młodych z plastrów i okazało się, że ta rodzina, mimo że została wrzucona na węzę, nie została przeleczona. Akurat ta pszczoła nie została przeleczona na warozę, ponieważ pszczołę ulową i czerw wziąłem, a pudrem nie chciałem ich nękać, bo ich było trochę mało. No więc posiędła jakąś część warozy, no ale niestety bardzo dużo warozy wyniósł z tego ula. I teraz 2 dni temu tą rodzinę na noc posypałem cukrem pudrem już, typowo na pszczołę. No i za dzień czy za 2 dni znów w nocy posypę cukrem pudrem. Chodzi o to, żeby ją przeleczyć. No nie chcę używać w ulu przyszłorocznym, produkcyjnym amitrazy. A dzisiaj wgląd, ile tego czerwiu wyszło. To jest ostatnia ramka zaczerwiona. No i widzę, że, drodzy Państwo, ta pszczoła się na tą chwilę odrodziła. Bo tu doszło do takiej sytuacji, że te pszczoły, które zostały lotne, przerobiły syrop, odrobiły węzę, no i ledwo, ledwo doczekały pokolenia. No i teraz rodzinne pszczele ładnie wyczyściły ul z pszczół porażonych przez warozę. Tych pszczół przybyło i one są prawie w pewnym stopniu zakarmione. I jest duża szansa, że ta rodzina pszczela może dojechać do wiosny w dobrej kondycji. Także jest tych pszczółek. No i tu widzę jeszcze dużo czerwiu do wyjścia. I na tą chwilę nie widzę na plastrach pszczół porażonych na warozę. No to by znaczyło, że te warozę niedużo poszło do tej rodziny, drodzy Państwo. Zostało w macierzaku, tylko jest tak zajadliwa, że rozpierdala tą rodzinę. Proszę Państwa, piszą mi w komentarzach, że cukier puder nic nie warto, bo waroza była. Proszę Państwa, zastosujecie kwas mrówkowy, amitrazę. Jak pszczoły sobie przyniesą, no to będą też mieć tą warozy i amitrazę. To był sens w tym, że one przyniosły. Proszę Państwa, dużo czerwu do wyjścia, jak Państwo widzą. Dużo czerwiu do wyjścia. I tych pszczół już jest w ulu, ładnie. To znaczy, że nie było nie wiadomo jakiego stopnia porażenia warozą, tylko dlatego, proszę Państwa, te pszczoły były zdeformowane z tego powodu, że po prostu waroza jest bardzo zainfekowana. No prawdopodobnie ta rodzina pszczela ogołociła jakiegoś zdechlaka. To była rodzina pszczela, która z zimy wyszła na 4 uliczkach i nic nie wskazywało, że ona bardzo szybko te moje 3 kondygnacje zapełni i jeszcze mi najwięcej w pasiece miodu przyniesie. Tylko pytanie, skąd ona ten miód nosiła? Z kwiatków czy od bratków pszczelarzy? To jest pytanie. No i proszę Państwa, w sumie rzecz biorąc, w perspektywie rozwoju mojej pasieki, moich pomysłów, taka rodzina, która ma skłonność do przynoszenia warozy do moich celów praktycznych, jest raczej tu wskazana na mojej pasieczysku, bo wiecie o tym, że prowadzę takie prace obserwacyjne na ulu, gdzie jest typowo górny wylotek, 5 cm od górnej beleczki, jedyny wylotek. Jakie z tego wnioski będą, zobaczymy. No i dzisiaj wieczorem, proszę Państwa, <clears throat> te pszczoły trzeba znów posypać cukrem pudrem do chwili, aż wyjdzie ten wszystkie czerw, żeby na bieżąco tą warozę zniszczyć. Jeszcze raz powtarzam, waroza w tym ulu to nie jest to, że cukier puder nie działa. Przecież nie sypę 360 dni w roku cukrem pudrem. Tylko i takie coś może się przydarzyć po stosowaniu i kwasów. Bo na to wpływu nie macie, jeśli rodzina pszczela wam w międzyczasie nanosi warozy. Także ci, co stosują cukier puder, niech się tym nie przejmują. Tylko tak jak ja tu w tej rodzinie, to już typowo stosuję na wieczór, gdy wszystkie pszczoły wieczór, gdy wszystkie pszczoły są ściśnione na czerwiu, no żeby po prostu, drodzy Państwo, obsypać jednak te pszczoły. No bo przy mocnych rodzinach obsypywać pszczoły, jeszcze w moich typach ula, to chyba wiecie, jak to wygląda, jak to wszystko idzie w górę.
Jakby była jedna rodzina, można byłoby się bawić, ale nie przy tych kilkunastu rodzinach. I proszę Państwa, jak Państwo widzicie, jednak czerw się wygryza, bo ja czasem miałem wątpliwości, że ten czerw w tej pasiece od tej rodziny mógł być zaziębiony, bo no tu już nie miał kto dogrzewać tego czerwiu. I jak widzicie, cukier puder tu czeka na następny zabieg. Także ja nie bajeruję, nie oszukuję, że mówię, że leczę tego, a stosuję kwasy amitrazy, proszę Państwa. To by się mijało z celem. A ci, co mają wątpliwości, to niech się trują chemią i sobie wmawiają, że to chemia organiczna uzyskana w procesach technologicznych. No takich cudów na naszej, drodzy Państwo, planecie nie było i nie będzie. No i tymi sformułowaniami serdecznie się z Państwem żegnam.